Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii pierwszej z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa na moim kanale. No i w dzisiejszym odcinku chciałem zająć się mulczowaniem ścierniska po zebranym sorgo. Tutaj oczywiście poza odcinkiem sobie zebrałem sorgo, już nawet tu chwasty e, zaczęły rosnąć. No i dzisiaj zajmiemy się mulczowaniem tego ścierniska, więc wsiadamy sobie do Valtry. No i zaraz rozpoczniemy dzisiejszą pracę, tylko pokażę wam taką dosyć ciekawą rzecz, którą zauważyłem poza odcinkiem. Jak widzicie, włączę sobie teraz prawy kierunkowskaz. No a spójrzcie, jak widzicie na tej maszynie teraz świeci się lewy kierunkowskaz. Teraz zapalimy lewy kierunkowskaz na ciągniku, a tutaj świeci się prawy. No więc dosyć ciekawa rzecz tutaj, chociaż yy, jak podepniemy z przodu, to wtedy już będzie działać normalnie, więc może tutaj ten mulcher powinienem z przodu zaczepić. Ale to jakoś yy, wygodniej mi się jeździ, jak jest zaczepiony z tyłu tego ciągnika. Oczywiście możemy go zaczepić też do przodu i w ten sposób również możemy pracować. No i teraz zapalę prawy kierunkowskaz na ciągniku. No i tutaj już działa normalnie, tutaj jest z prawej strony, tam też jest z prawej. Teraz weźmiemy lewy kierunkowskaz i tu już działa poprawnie. No ale okej, podczepię sobie z tyłu ten mulcher, no bo tak jakoś wygodniej mi się pracuje. No i możemy rozpocząć mulczowanie ścierniska. Akurat po sorgo zostaje takie większe ściernisko, więc można sobie to zmulczować, no i wtedy lepiej widać na przykład, gdzie jest rozlana gnojówka albo rozrzucony obornik podczas nawożenia. No i też trochę ładniej to wygląda, bo tutaj nie mamy aż tak wysokich tych pozostałości po zebranym sorgo. No teraz jak widzicie mamy wrzesień, jeśli chodzi o kolejne odcinki, to pewnie zajmiemy, zajmiemy się jeszcze zbiorami buraków oraz bawełny, no i pozbieramy sobie słoneczniki. No i pewnie też yy, trzeba będzie zająć się przygotowywaniem winogron pod zimę, czyli jak te liście trochę obeschną, to będę musiał yy, skorzystać z tego sekatora do przycinania krzewów. No i poprzycinam te liście. O, widzę, że to pracownik zostawił takiego omijaka podczas koszenia, no ale to już nie będę wracał się kombajnem, tylko po prostu sobie przejedziemy mulczerem po tym. No jeszcze zobaczymy, może jak wystarczy czasu do końca serii, to może zajmiemy się jakimś nawożeniem pól, może sobie jakąś gnojówkę rozlejemy czy coś w tym stylu. No jeszcze zobaczę. No bo jeszcze parę odcinków do końca serii nam zostało, więc troszkę sobie jeszcze tu możemy porobić. Jakby zbieramy odpowiednią ilość pieniędzy, to może jeszcze na koniec serii zakupimy sobie wiatrak. No ale myślę, że na spokojnie powinienem uzbierać taką kwotę, więc pewnie sobie później zakupimy jakiś wiatrak na gospodarstwo. No i zobaczymy, czy będziemy robić jakąś pracę w lesie, czy nie, więc tu jeszcze się zastanowimy. Muszę zobaczyć też, rozplanować te odcinki do końca serii. No i już niedawno rozpocząłem serię trzecią, która na razie pojawia się w poniedziałek, a jak zakończymy serię pierwszą, no to seria trzecia wskoczy na sobotę i w sobotę będą pojawiać się odcinki z serii trzeciej.
No też myślałem, żeby w niedalekiej przyszłości rozpocząć serię z czwartą z mapki Hagenstedt. No bo jest to oczywiście mapka przeniesiona z Farminga trzynastki, no i jakiś czas temu robiłem prezentację tej mapki, więc jeśli ktoś byłby ciekawy, no to zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Możecie tam zobaczyć ten odcinek i zobaczyć, jak ta mapka się zmieniła. No i powiem wam, że podczas tej prezentacji bardzo mi się ona spodobała, więc też myślałem, żeby zrobić jakąś serię. Ostatnio też pojawiły się informacje, że możemy się doczekać w niedalekiej przyszłości dodatek z maszynami marki Deutz-Fahr, więc też byłoby to bardzo fajne. No i też te ciągniki idealnie by pasowały do tej mapki, no bo oczywiście w czasach Farminga trzynastki dominowała marka Deutz-Fahr. Podobnie było też w Farmingu jedenastce. No więc też byłoby to bardzo ciekawe, żeby popracować sobie trochę z takimi maszynami. Ale też tam chciałbym skorzystać z modyfikacji, a zwłaszcza na modyfikacji na maszyny, które były w starszych farmingach. Na przykład widziałem, że jest ciągnik Lamborghini, jest na przykład Case Puma, który też jest bardzo ładnym ciągnikiem. Oczywiście jakieś, tutaj, jakieś też Deutz-Fahry są oraz inne maszyny, więc też mogłem sobie skorzystać z tych maszyn i mogłem zrobić taką serię czwartą na mapce Hagenstedt. No a później może ewentualnie zakupiłbym sobie dodatek, yy, ten związany z leśnictwem, gdzie mamy mapkę leśniczą, no i też mógłbym zrobić jakąś serię, chociaż pewnie tamta seria nie byłaby jakaś duża, no bo trochę popracowalibyśmy sobie w lesie, może jakieś inne rzeczy porobilibyśmy. No tamta seria raczej nie byłaby jakaś duża, ale też ta mapka jest bardzo ciekawa z tego dodatku związanego z leśnictwem, też pojawiło się tam sporo ciekawych maszyn. Niedawno też wyszedł dodatek z maszynami marki Goweil, też trochę o tym wspominałem w odcinku z serii trzeciej. No i myślę, że będę chciał sobie zakupić ten dodatek, bo jest tam wiele fajnych maszyn związanych z belowaniem y, trawy, siana oraz ogólnie innych przedmiotów. Znaczy ogólnie no, rzeczy. No i mamy na przykład prasę stacjonarną, do której wysypujemy jakieś siano, trawę i możemy w ten sposób robić bele. No i co ciekawe, tam ta prasa może też chyba prasować y, sieczkę z buraków, możemy też prasować sieczkę y, z kukurydzy i chyba paszę mieszaną też możemy w bele sprasować. No i oczywiście jeszcze wraz z tym dodatkiem w aktualizacji pojawiła się taka specjalna wiata, w której możemy magazynować bele oraz pelety. No więc naprawdę bardzo fajnie tutaj, że takie coś twórcy dodali. No i myślałem, żeby zakupić sobie ten dodatek w przyszłości z tymi maszynami do belowania. No akurat to mulczowanie idzie całkiem sprawnie. No i jeśli chodzi o tą czynność, no to oczywiście nie zwiększa ona jakoś mocno plonów, no bo chyba o pięć procent zwiększa plony. No ale fajnie można się pobawić, można sobie ściąć takie ściernisko po zebranym sorgo. No i później można rozlać tej gnojówkę albo obornik roz-, porozrzucać. No i zawsze to jakaś ciekawsza taka czynność też. Możemy sobie na przykład przy pomocy takiego mulchera skosić trawę na podwórku. Więc może nam on posłużyć jako kosiarka do podwórka. No i też fajnie, że jak widzicie tutaj ta trawa nie zostaje, tylko jest nasiekana. Więc może to idealnie pełnić funkcję jakiejś kosiarki, bo później nie musimy zbierać tej trawy. No a też taka praca idzie bardzo szybko, no bo jedziemy osiemnaście kilometrów na godzinę, więc faktycznie taki mulcher może posłużyć jako kosiarka do y, podwórka.
No, jeśli chodzi o hodowlę koni, no to raczej nie będę już rozpoczynał jej w tej serii. Może, chyba że ewentualnie bym znalazł jakieś miejsce, ale no niestety już obok tych zagród dla zwierząt nie ma za bardzo miejsca. A tutaj też na gospodarstwie nie ma zbyt wiele miejsca, a tak byle gdzie tak stawiać na przykład w tamtym miejscu, to tak średnio by to wyglądało, więc ja nie wiem, czy tutaj będę zajmował się hodowlą koni. No ale niestety w tym farmingu nie jest ona zbyt opłacalna, jeszcze jak ktoś nie ma tej modyfikacji na pomocnika. Przy koniach no to trzeba jeszcze codziennie na nich jeździć, więc to zajmuje bardzo dużo czasu. No szkoda właśnie, że tutaj normalnie nie ma takiej opcji, żeby zatrudnić jakiegoś pomocnika przy tych koniach, no i szkoda, że te konie nie są jakieś bardziej opłacalne, bo w poprzednim farmingu można było naprawdę bardzo fajnie na, zarobić na hodowli koni, no bo tam sprzedawaliśmy konia chyba za pięćdziesiąt tysięcy, jeśli miał on tutaj już maksymalną kondycję i był maksymalnie rozwinięty. No a tutaj chyba maksymalnie możemy pięć tysięcy dostać za konia, więc nie jest to jakoś dużo, patrząc ile czasu musimy poświęcić. No i też oczywiście musimy je nakarmić sianem oraz owsem, więc bardziej opłaca się na przykład sprzedać taki owies i siano, albo przetworzyć owies na mąkę i później jeszcze to na chleb możemy przetworzyć. No nie wiem, czemu tutaj pracownik nie dojechał do końca i zostawił takie omijaki. No ale na szczęście dużo tego nie zostało, chociaż dziwne, że na przykład nie jest to jakoś zaprogramowane tak, żeby pracownik dojeżdżał do końca i zbierał wszystko. Tylko czasami pracownik lubi sobie podnieść trochę wcześniej żniwiarkę i zostawić takie paski. No mamy też taką fajną pogodę, tutaj taka lekka mgła oraz zachmurzenie. Też bardzo ciekawie to wygląda, jak mamy taką mgłę w tle, chociaż tutaj widać tą mgłę. A już tutaj nie ma tej mgły tam w, bardziej tutaj obok tych gór. No może też jeszcze jakby był czas przed zakończeniem serii, to może zrobilibyśmy sobie jakieś karmienie zwierząt. No bo też dawno tego nie było. No ale to już zobaczę, muszę rozplanować, bo teraz chyba mamy dziewięćdziesiąty drugi albo dziewięćdziesiąty trzeci odcinek, chyba to jest, albo już dziewięćdziesiąty czwarty. Nawet nie pamiętam, będę musiał zobaczyć sobie tą numerację tych odcinków podczas publikacji tego filmu. No więc muszę sobie jeszcze jakoś rozplanować, żeby zrobić te zbiory buraków oraz bawełny, też słoneczniki sobie pozbieram.
No i zobaczymy, co jeszcze tutaj będę robił przed zakończeniem tej serii. Myślę, że chciałbym zrobić jeszcze to e, przycinanie tych e, krzewów winogron. Więc to sobie muszę rozplanować. No i oczywiście w setnym odcinku zrobimy sobie podsumowanie. E, Pokażę wam statystyki, jeśli chodzi o czas gry, e, jakieś tam inne rzeczy, na przykład stworzone bele, przejechana odległość w kilometrach i tak dalej. <clears throat> Też zobaczymy sobie maszyny, jakie udało mi się skompletować, chociaż jeśli chodzi o maszyny, to myślę, że fajnie takie tutaj skompletowałem, jeśli chodzi o takie gospodarstwo europejskie. No bo jeśli chodzi o tą serię drugą z mapki amerykańskiej, to tam chciałbym już sobie rozwinąć gospodarstwo tak, żeby później mieć takie ogromne maszyny już w takim stylu amerykańskim. A tutaj myślę, że te ciągniki są takie fajne, optymalne na takie gospodarstwo europejskie. No i też fajnie, że mamy w tym farmingu bardzo duży wybór tych maszyn. Oczywiście też mamy maszyny z różnych dodatków, jest D L C Kubota, więc ewentualnie mógłbym też sobie kupić ten dodatek z maszynami marki Kubota. Też mamy tam parę fajnych ciągników i one byłyby fajne pod tą serię z mapki alpejskiej, no bo to mamy trochę mniejsze ciągniki. Plus mamy tam sporo maszyn związanych z sianokosami, chociaż widziałem, że pojawiła się modyfikacja, gdzie mamy paczkę maszyn marki Kubota, tylko nie mamy chyba ciągników, tylko tam są maszyny jakieś, takie jak kosiarki, jakieś chyba siewniki. Nie wiem, czy tam nie ma też jakiejś prasy belującej, czy coś w tym stylu. Więc zobaczę, bo może ewentualnie też mógłbym sobie pobrać taką paczkę modyfikacji i skorzystać z niej w serii trzeciej albo też w serii czwartej w przyszłości, no bo na, w serii czwartej chciałbym skorzystać trochę z modyfikacji na różne takie ciekawe maszyny, no bo już tutaj sporo maszyn wykorzystałem w serii pierwszej, też w serii drugiej, w serii trzeciej też myślę, że będę chciał skorzystać z części tych maszyn, no nie chciałbym, żeby się jakoś tak za bardzo te maszyny powtarzały. Oczywiście część będzie musiała się powtórzyć, no bo też w niektórych kategoriach nie mamy aż tak dużego wyboru, więc niektóre maszyny będą musiały się powtórzyć. Ale jednak ciągniki staram się kupować inne, no bo jednak tymi ciągnikami sporo pracuję w tych seriach. Więc tutaj w serii czwartej mógłbym skorzystać trochę z modyfikacji. Ale zobaczymy, bo jeśli by wyszło, wyszedłby ten dodatek z maszynami marki Deutz-Fahr, to też tam na pewno pojawiłoby się sporo fajnych i ciekawych ciągników. Teraz fajnie, że twórcy wypuszczają różne takie dodatki, coraz więcej ich jest i fajnie, że rozwijają tego farminga. Czasami też jakieś darmowe modyfikacje się pojawią, albo jakieś maszyny w aktualizacji, więc zobaczymy, co tutaj pojawi się jeszcze w przyszłości. Może dostaniemy jakąś nową mapkę. Są plotki, że może pojawić się mapka w klimacie polskim w dodatku, więc też mogłaby to być ciekawa opcja. No i zobaczylibyśmy, jakie maszyny tam się pojawią. No chyba że to byłaby część dodatku marki Deutz, z maszynami marki Deutz-Fahr, więc no zobaczymy, co tu się pojawi. No to już prawie mamy połowę pola zmulczowaną. No takie mulczowanie idzie dosyć szybko, więc jest to bardzo fajna praca, a nawet nie jest to największy mulcher, no bo mamy jeszcze większe do wyboru, ale ten bardzo fajnie wygląda, też można popracować trochę takimi mniejszymi ciągnikami, takimi jak ta Valtra.
W sumie to jakoś nigdy nie zajmowałem się wałowaniem pola poza siebie, no ale jakoś też te wały uprawowe nie zwiększają zbyt dużo plonów, więc za bardzo się tym nie zajmowałem. Chociaż tu mamy bardzo dużo, dużo takich opcji, bo mamy różne jakieś rodzaje kultywatorów, jakieś brony talerzowe, brony mechaniczne. Tutaj też mamy takie mulczery, jakieś wały uprawowe. Więc tych opcji jest tutaj sporo, jeśli chodzi o takie prace na polach. No, mamy oczywiście też różne opcje nawożenia. Możemy posiać poplon, czyli rzodkiew olistą, chociaż ja jakoś często z tego nie korzystałem. No bo zazwyczaj nawoziłem albo nawozem sztucznym, albo obornikiem lub gnojówką, jak już miałem zwierzęta. No ale mamy też ten płynny kompost w biogazowni, więc tych opcji jest naprawdę sporo i mamy taką różnorodność, jeśli chodzi o te wybory prac na gospodarstwie. No myślę, że raczej resztę tego mulczowania sobie skończę poza odcinkiem, no a w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, to stawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.